Witajcie kochani. Problemy <laughs> techniczne nas tu zgnębią, ale nie poddajemy się i dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć nieco o nowym leku i o nowej profilaktyce względem pandemii, która nas trapi już czterdzieści lat. A mowa o AIDS. Jest to związane i z moimi zainteresowaniami dość długimi już tą chorobą i wywołującym ją wirusem H I V, ale także no właśnie tym, że w jednym z ostatnich Science pojawił się rodzaj reportażu opisujący wyniki, czy doniesienia, opisujący wyniki doświadczeń z nowym lekiem stosowanym w profilaktyce H I V, bardzo ciekawym. Niestety nowa pandemia, czyli COVID dziewiętnaście, spowodowały, że uczestnictwo w badaniach klinicznych innych leków, jak chodzi o nowych leków przeciwko AIDS, jest bardzo utrudnione. Te badania są przerywane, dlatego że ludzie nie mogą dotrzeć do, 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 do miejsc, w których poddawali się różnym terapiom. Trudno jest nawiązać z nimi osobisty kontakt, dokonać badań i tak dalej, i tak dalej. Też bywają ofiarami tej pandemii, więc nawet szeroko zakrojone badania kliniczne, o takich będzie w tym wypadku, no cierpią. Wszystko cierpi przez COVID dziewiętnaście, wszystko, nauka, badania kliniczne, wszystko cierpi. To będzie też trochę opowieść o tym, ile czasu trzeba, żeby się ludzkość oswoiła z pandemią, ile czasu trzeba nauce, żeby znalazła naprawdę dobre rozwiązania. I o historii wirusa, który, przeciwko któremu nadal nie mamy szczepionki, a minęło czterdzieści lat. I co więcej, za dziesięć lat W H O planuje zakończyć historię pandemii AIDS. Nie wiemy, czy to się uda. Założenie jest bardzo, bardzo ambitne. No i pojawił się prawdopodobnie środek, który ma w tym założeniu pomóc. To nie będzie o szczepionce, bo szczepionka przeciwko AIDS jest zasadniczo chyba niemożliwa i dlatego przez czterdzieści lat nie udało się jej uzyskać. Chociaż próbowano i chociaż wydano na to kupę pieniędzy i naprawdę zaangażowano naj, najbardziej interesujące umysły naszej epoki, tak bym powiedziała. Interesujące, mądre, zawzięte, myślące poza pudełkiem. Tu trudność jest taka, że wirus sam atakuje układ odporności. W związku z czym wymusić na układzie odporności, żeby się przygotował na atak wirusa, który potem zaatakuje jego najbardziej, najbardziej istotną praktycznie część, czyli limfocyty T pomocnicze, które nakręcają odpowiedź immunologiczną całego organizmu i zajmują się tym, żeby wszystko szło w dobrym kierunku w tej odpowiedzi, bardzo skomplikowanej. One same są zaatakowane przez wirusa H I V, no więc w efekcie żadnej odpowiedzi i tak nie będzie.
To jest bardzo trudna sytuacja. Plus wirus jest bardzo zmienny i tak dalej, i tak dalej. Więc są, znaczy bardzo, taki jak jest. czterdzieści lat to już jest obserwowane. Eee, Na pewno z COVID dziewiętnaście, jeśli z nami zostanie, za czterdzieści lat będziemy w zupełnie innym miejscu niż jesteśmy dziś. Tak samo jak z AIDS jesteśmy w zupełnie innym miejscu. O czym chcę Wam opowiedzieć? O leku, który się nazywa karbotregrawir, trudna nazwa, o eksperymencie, który przeprowadzono na cztery i pół tysiąca ochotników z czterdziestu bodajże sześciu miejsc na świecie, już tu sprawdzam w moich notatkach, nie, czterdziestu trzech miejsc na świecie, rozsianych w U S A, R P A, Argentynie, Brazylii, Peru, Wietnamie, Tajlandii. Wziąwszy pod uwagę częstość występowania zakażeń wirusem H I V, no Rosja to by była też fantastycznym miejscem, ale jak widać jakoś badania kliniczne się tam nie odbyły. Cóż robi ten nowy lek? To nie jest szczepionka, ale jest to lek w zastrzyku, podawanym co dwa miesiące domięśniowo. Nie wiem, czy wiecie, kto nie wie dużo na ten temat, a chciałby wiedzieć, to dzisiaj zawieszę Wam mój tekst o chemseksie, w którym jest opis profilaktyki, profilaktyki przeciwko AIDS farmakologicznej, chemicznej. Ona polega na codziennym braniu tabletki. Innymi słowy, weź pigułkę, weź pigułkę, trzeba o tym pamiętać, jak o pigułkach przeciwmalarycznych, jeśli nie chcemy zachorować. Jak działają takie leki, taka profilaktyka chemiczna? Ona działa w ten sposób, że nasz organizm ulega wysyceniu jakby lekiem. Lek nie jest strasznie szkodliwy dla zdrowia, nie ma wielu efektów ubocznych, więc można go brać bardzo długo i regularnie. I wtedy zakażenie nie rozwija się, ponieważ wirus wchodzi do naszego organizmu i jakby z czopki jest załatwiony przez ten lek, który i tak krąży nam we krwi. Na tym to polega. No i teraz zamiast tych codziennych tabletek, o których ludzie zapominali, a zwłaszcza ludzie, którzy są narażeni na, na ryzyko zakażenia, tutaj to są poważne sprawy i, i akurat w tym badaniu wzięło udział cztery tysiące pięćset homoseksualnych mężczyzn, zarówno, trans, zarówno mężczyzn, jak i trans, transgender kobiet, znaczy mężczyzn, którzy dzisiaj legitymują się jako kobiety. W większości przypadków zostali zarekrutowani jako ciągle narażeni na zakażenie. Innymi słowy, najczęściej to są, jak to się dzisiaj modnie nazywa, seks workerzy, męscy lub transgender i no faktycznie nieustannie są narażeni na zakażenie. W tym tekście o chemseksie, którym nie kierujcie się ilustracją, to nie autorzy dobierają ilustracje do swoich tekstów. Ja bym takiej nie dobrała. Będziecie mogli doczytać, dlaczego dzisiaj ta epidemia w krajach rozwiniętych narasta na nowo.
I dlaczego ta profilaktyka farmakologiczna jest istotna, że jest droga i że yy, chyba nie ma przed nią ucieczki. Więc dlatego testuje się nowe leki do zastosowania w tej profilaktyce. I jeśli faktycznie taki zastrzyk depo, czyli podajemy domięśniowo i przez dwa miesiące ten poziom leku utrzymuje się w organizmie na takim, ten lek utrzymuje się w organizmie na takim poziomie, że nie trzeba go podawać ponownie, a wirus, a jest to poziom bójczy dla wirusa. W tym badaniu klinicznym porównywano właśnie z istniejącą doustną, weź pigułkę, weź pigułkę codziennie, kombinacją zwaną Truvada. W tej kombinacji jest lek emtricitabin i tenofovir, a ten nasz eksperymentalny lek depo domięśniowy nazywa się jeszcze raz cabotegravir. Badanie zaczęto już cztery lata temu i COVID właściwie spoilerował końcówkę. Końcówkę, bez której nie wiemy, czy ten lek, ta, to rozwiązanie domięśniowo w zastrzyku co dwa miesiące jest lepsze na pewno od Truvady, jest skuteczniejsze, ale wiemy już, że jest równie skuteczne. Skąd to wiemy? Otóż, że na te cztery tysiące pięćset homoseksualnych mężczyzn do dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku mamy dwanaście infekcji w grupie, która przyjmowała karbotegravir. Tam jest cztery grupy, zaraz powiem jakie. trzydzieści osiem takich zachorowań jest w grupie, która przyjmowała Truvadę w pigułkach codziennie. Tam były jeszcze placebo domięśniowe i pigułka placebo, czyli cztery grupy. Te cztery tysiące pięćset osób było podzielone na cztery grupy. Tam nie ma statystycznej istotności, czyli dzisiaj między tymi dwunastoma a tymi trzydziestoma ośmioma, bo na cztery tysiące pięćset ludzi to nie będzie statystycznie istotne, ale e, okazuje się, że już dzisiaj możemy bezstresowo powiedzieć, że to jest nowa opcja dla tych, którzy nie mogą lub nie chcą brać tabletki. E, być może będzie to też opcja tańsza. Teraz, e, ponieważ COVID zamknął jedenaście z tych czterdziestu trzech miejsc, gdzie ci ludzie przychodzili, pobierano im krew, badano ich na okoliczność bycia seropozytywnymi w, w kwestii H I V e, i podawano im ten zastrzyk lub nową porcję pigułek, no to sytuację mamy taką, jaką mamy, że badanie jest zakończone na tym etapie. Jeszcze nie jest sprawozdane, czyli ten, ten tekst Science pewnego reportera był po prostu, jest w tej chwili jedyną informacją publiczną, jak sądzę, o tym leku i jego działaniu. Skąd się wzięło, czyli co, co naukowcy myślą na temat tych dwunastu ludzi, którzy jednak ulegli zarażeniu? Bo co myśleć o tych, co trzydzieści osiem, co nie, nie, z Truvadą sobie nie ogarnęli i ulegli zarażeniu? No to na ogół jest to kwestia, że nie codziennie wzięli tą pigułkę, a to jest do sprawdzenia, ponieważ poziomy tych leków też są mierzone we krwi. Natomiast Ale to można zapomnieć. Mówię, jak przeczytacie ten tekst o chemseksie, o takim nowym, nowym, nie nowym, znów nowym zjawisku, które się pojawiło w, w środowisku homoseksualnym bardzo dynamicznie, choć nie tylko w nim, to zobaczycie, że, że no są powody, dla których można zapomnieć o pigułce, która może ratować Ci życie. Więc tak, po pierwsze, skąd się mogło wziąć tych dwunastu zarażonych? Stwierdzono to statystycznie, przy czym jak zwykle, prawda, nie każda korelacja jest y, przyczynowo-skutkowa, czyli y, bociany są na wsi i dzieci jest więcej na wsi, ale to nie bociany przynoszą dzieci. Y, Mężczyźni o niższym B M I, czyli o y, Body Mass Index, o, o waga ciała w kilogramach versus wzrost w metrach do kwadratu. Im niższe, tym człowiek szczuplejszy, więc ci bardzo szczupli, a w tej, w tych, wśród tych osób są osoby bardzo szczupłe. Oni szybciej eliminują ten lek z organizmu, więc to mogło mieć wpływ. Po drugie, być może ta infekcja wirusem H I V nastąpiła na samym początku podawania im tego leku, a ponieważ bano się efektów toksycznych, to jest nowy lek, więc yy, przez pierwsze pięć tygodni dostawali go w formie tabletek, żeby mieć pewność, że organizmy ich nie zareagują na sam lek bardzo źle. Więc być może wtedy już doszło do zakażeń. No i infekcja H I V opornym na karbotegrawir to jest trzecia opcja. No bo tak jak każdy lek, może być wirus, który jest, jest na niego oporny. I teraz tak, co robi ten lek? Bo to jest bardzo ciekawa historia. I trochę dzięki temu opowiemy sobie o, o tym, jak działają retrowirusy. No więc wirus H I V jest retrowirusem. To oznacza, że jego materiał genetyczny to R N A dwuniciowe. One taką osłonkę ma też białkowo-lipidową z naszej błony, to mniej więcej tak jak koronawirus, ale dwie nici ma tego R N A. I one muszą zostać przepisane na D N A. I po to jest potrzebny ten enzym odwrotny transkryptaza, o którym przy okazji COVID dziewiętnaście słyszeliśmy bardzo dużo, bo te najważniejsze testy wykrywające koronawirusa, które wszędzie są stosowane, wykrywające jego R N A, wymagają tej odwrotnej transkryptazy. Więc to jest enzym, który zawdzięczamy retrowirusom. Ta retrowirusowa odwrotna transkryptaza nie jest jedynym białkiem, które w tej cząsteczce wirusa musi się znajdować, czyli te dwie cząsteczki R N A, odwrotna transkryptaza, musi tam być również zapakowana tak zwana integraza. Integraza to jest białko niezbędne, żeby ten przepisany z wirusa kawałek D N A został włączony do genomu gospodarza, czyli w tym wypadku do genomu limfocytu T pomocniczego, do którego ten wirus wszedł. On się tam włącza, prawda? Błony się scalają, puf, wszystko tam, co było, to wpada. I ta właśnie integraza, zaraz powiemy, co, co, dlaczego ona działa, ona jest blokowana właśnie przez ten nowy lek, który się podaje domięśniowo.
Ta integraza ma spowodować, że ten wirus zostanie włączony normalnie w genom i jak zostanie włączony w genom, to jest niezbędne. Bo jak nie zostanie włączony w genom, to nic się dalej nie wydarzy. Bo takie kawałki D N A nie są przepisywane potem, nie ma transkrypcji. No więc żeby była transkrypcja, żeby powstało R N A wirusa, no to trzeba to D N A włączyć. I potem już nasze enzymy zrobią tą transkrypcję normalną, nieodwrotną. One zrobią translację, czyli powstaną te białka wirusa, które też trzeba zapakować do tego kapsydu, czyli powstanie jego genom w kopiach. Obok powstawania naszych normalnych transkryptów, naszych normalnych cząsteczek M R N A i obok powstania naszych normalnych białek w tej komórce będą powstawać też te białka wirusa. Potem to trzeba wszystko popakować. Znaczy wirus sobie to tam generalnie się samoorganizuje nieco. Taka molekularna maszynka to jest. I ta integraza po to tam jest. Jak ją zablokować, to nic się dalej nie wydarzy. Także dlatego ten lek działa. No ale można się na to uodpornić, będąc wirusem, nie? I mając jakieś tam mutanty. Oczywiście. Potem trzecim enzymem, który jest bardzo potrzebny i ważny i który wirus H I V ma w sobie, to jest proteaza. No i leki uderzające w tą proteazę, czyli blokujące ją, też próbowano stosować w terapii przeciwko COVID. Aczkolwiek ta proteaza jest inna niż ta proteaza z koronawirusów. Co robi ta proteaza? No, jak w każdym wirusie, tak jak w wirusie H I V, te białka są po prostu jeden obok drugiego, w ogóle nie ma sygnałów, że stop translacji, w ogóle tak jest, także to wszystko jedna wielka cząsteczka białka powstaje. I trzeba ją pociąć na te stosowne białka, czyli na odwrotną transkryptazę, integrazę i samą tą proteazę. Oraz na kilka białek strukturalnych, które się tam nazywają G P sto dwadzieścia, G P czterdzieści bodajże, czy tam i takie białka, które ochraniają R N A tego wirusa normalnie w jego cząsteczce. P sześć, P siedem się chyba nazywają. Ale to jest dla rzeczy samej nieistotne, więc taż integraza jest blokowana i cykl życiowy tego wirusa jest całkowicie zaburzony, jeśli ona jest zablokowana. Tak? I nie, i nie dojdzie do żadnej rekonstrukcji nowych cząstek wirusa, bo one w ogóle nie mają szansy powstać. Po prostu. E, I takżeż ten nowy lek działa, e, więc można sobie wyobrazić, że można być na niego opornym również. E, To są leki generalnie drogie, te wszystkie profilaktyki e, farmakologiczne AIDS. A tu szukamy rozwiązań dla Afryki czy Ameryki Południowej. Jest kwestią, ile to by kosztowało, chociaż jeszcze nikt nie mówi o cenie. Ile kosztowałby ten zastrzyk depo. Tu pewnie będzie duża, duża, duża rozmowa z, z W H O i z, z programami, które próbują powstrzymać AIDS w sytuacjach Afryki, Brazylii i tak dalej, nie? Argentyny. Bo to Różnych ludzi dotyka, ale nie wszystkich stać na leczenie, żeby długo żyć z tą chorobą. Dzisiaj jesteśmy czterdzieści lat później. I to jest taka moja ostatnia uwaga na, na ten temat. czterdzieści lat temu, ja to dobrze pamiętam, chociaż byłam dzieckiem jeszcze. Żyliśmy w zupełnie innych czasach. AIDS zmieniło naszą stomatologię. Tak samo kosmetyczki fryzjerów, balbierzy. Wszyscy dzisiaj pracują inaczej, licząc się z tym, że jest AIDS. Po prostu. Nie pamiętacie, jak było? Wszyscy się nauczyliśmy o tej chorobie, przemodelowała nas. Ja pamiętam dobrze jeszcze jako dziecko, że ci sami ludzie z, z bródką, którzy dzisiaj, różni politycy, oni wtedy też byli już, którzy y, dzisiaj tam opowiadają, że nie ma żadnej pandemii w ogóle, tak? Y, oni wtedy krzyczeli, że to komary roznoszą być może i to w ogóle wszystkich tych chorych i zarażonych to trzeba w ogóle, nie wiem, wyrzucić w ogóle gdzieś. Ośrodek Monaru został podpalony. Kto to dzisiaj pamięta? Gdzie, gdzie Marek Kotański tych ludzi pozbierał i pomagał im. Święty człowiek. Nie będę się dalej wzruszać. Minęło czterdzieści lat. Jesteśmy o czterdzieści lat mądrzejsi. Być może czterdzieści lat po dzisiejszej pandemii też będziemy czterdzieści lat mądrzejsi i nie będziemy gadać głupstw. Zwłaszcza ci, którzy ambitnie i namiętnie gadają. I tam. Tak jak wtedy opowiadali o tych komarach, co roznoszą H I V, tak dzisiaj też opowiadają. Równie mądre i podbudowane faktami rzeczy. Równie mądre. Także zwracajmy uwagę na to, na to, kto jest naszym autorytetem, bo naprawdę oni, za, oni, są, oni są od zawsze. Oni są tu od zawsze i od zawsze to samo opowiadają. Czy ta nowa, czy to nowe lekarstwo, czy ta nowa profilaktyka wesprze walkę z AIDS, gdzie wiadomo, że raczej tej szczepionki już nie będzie. Oswójmy się z tą myślą. I w ogóle należy się oswoić z myślą, że nauka może tylko tyle, ile może, ile natura jej pozwoli. I tak pewne bariery zostały już popchnięte i przekroczone. Bardzo by to było dobre, ponieważ bardzo wielu ludzi choruje, jest wzrost zachorowań znów, jakby nieplanowany wzrost. Był planowany spadek i jest nieplanowany wzrost. To wynika z pewnych zmian obyczajowych w społeczeństwie też. Nie bójmy się tego powiedzieć, bo, bo to nauka to mówi. Jak mówię, odsyłam Was do mojego tekstu o chemseksie i, i mam nadzieję, że będzie tak, jak jest zaplanowane, że do dwa tysiące trzydziestego roku ta choroba nas, nas opuści, bo ona nas wszystkich dotyczy. Jak ktoś myśli, że AIDS go nie dotyczy, no to właśnie dzisiaj chodzi do dentysty, płaci za niego tyle, ile za niego płaci i takie, a nie inne są obostrzenia i działania. To wszystko kiedyś zmienił AIDS. Wszystko. Wtedy zmienił wszystko. Powoli to zrobił, ale tak jest. I każda epidemia zmienia wszystko.
Trochę jak u Lamparcie Leopardiego. Tak zmieni wszystko, aby nic się nie zmieniło. My będziemy nadal trochę tacy sami. Będziemy tak samo reagować na początku, a zupełnie inaczej czterdzieści lat później. Dziękuję Wam.